Państwu. E, poproszę kelnera, aby e, postawił pierwszy kieliszek z wódką. Jeśli pan będzie łaskaw spojrzeć w tym miejscu. E, proszę go ustawić tutaj i przesunąć dwa centymetry do przodu. Dobrze, zrobię to już ja. E, następnie proszę pana o postawienie drugiego kieliszka z wódką tutaj. Dziękuję uprzejmie. Trzeci kieliszek proszę postawić w tym miejscu i proszę nie nalewać do niego wódki. Ala ma kota. Kot ma Ale. E, poproszę pana uprzejmie o nalanie teraz wódki do tego kieliszka. Wie pan co? Niech pan naleje też do tych dwóch kieliszków, które tu zostawił. Może ktoś przyjdzie, napije się z nami. Dziękuję uprzejmie. Dziękuję uprzejmie. Może pan odstawić butelkę. Proszę państwa, rzecz jest z tego rodzaju. Nie muszę pić tej wódki. Po pierwsze, nie muszę jej pić. Nie jestem człowiekiem, który stwarza sobie jakieś preteksty albo nieświadome sytuacje, w których po prostu musi się napić wódki. Człowiek uzależniony ma pretekst. Stwarza sobie sytuację. Muszę się napić. Denerwuje się, pokłóci się z kimś, potem musi się napić. Ja, proszę państwa, przychodzę do restauracji, nie mam pretekstów, nie stwarzam sobie chorej sytuacji. Po prostu mogę się napić. Skoro mogę się napić, to przecież nie muszę sobie tego odmawiać. Zdrowie. Proszę państwa, drugiego kieliszka także pić nie muszę. Jestem człowiekiem normalnym. Powiem państ- państwu, że znam się trochę na alkoholikach i z tego co wiem, to każdy alkoholik nie wie o tym, że jest alkoholikiem. Ja wiem, że nie jestem alkoholikiem. Także też myślę, że mogę spokojnie się tego napić. Nie muszę sobie wszystkiego odmawiać. Jestem w końcu normalnym człowiekiem, który przychodzi do restauracji się napić, jeżeli ma na to ochotę. Ten tydzień jest dla mnie tygodniem relaksu i odpoczynku. Także zdrowie państwa.
Ale czas trochę odpocząć od tych intelektualności. Nie można żyć ciągle pracą. Zróbmy sobie przerwę. Człowiek nie może tylko pracować, myśleć o czymś w przerwie. Każdy normalny człowiek ma prawo zrobić to, na co ma ochotę. Może sobie wypić małego drinka, może pójść na spacer. Ja akurat jako wolny człowiek wybieram drinka po prostu. Także zdrowie kelnera. Drugi kieliszek zostałem dla kolegi, drugiego nie piję. Ale coś widzę, że kolega się spóźnia. Nie ma co na niego czekać. Powiem Państwu w zaufaniu, że mój kolega ma problem z alkoholem. Jest uzależniony. Ja się z nim spotkałem trzy tygodnie temu i doradziłem mu, jak się spotkaliśmy, że moim zdaniem prawdziwie wyleczony alkoholik to jest taki, który się nie boi pić, który może się napić alkoholu, który potrafi po prostu w trzeźwy sposób się napić alkoholu. I z tego co, co wiem, to bardzo mu pomogło, bo koledzy go od trzech tygodni nie widzieli na meetingach. Nie bał się przy mnie pić. Po prostu wynormalniał. Ale skoro nie przychodzi, to ja po prostu za niego się napiję. Zdrowie kolegi w takim razie. Proszę Państwa, wracam do stolika. Ostatniego kieliszka bez dwóch zdań nie piję. Już nie piję ostatniego kieliszka bez dwóch zdań, żeby to nie wyglądało, proszę Państwa, na żarty jakieś. Bez dwóch zdań ostatniego kieliszka nie piję, zostawiam go tutaj. Ale z tego co widzę, ten kieliszek ma tutaj jakieś dwa zdania napisane. Także to nie jest ten kieliszek, o którym była mowa. Skoro to nie jest ten kieliszek, o którym mówiłem, to mogę się go napić po prostu. Oczywiście nie muszę. Mogę go zostawić. Ale czemu miałbym się kontrolować jak jakiś chory człowiek? Robić sobie jakieś zakazy? No przecież nie będę, nie będę wariatem. Jestem wolnym człowiekiem, podejmuję świadome wybory. Skoro to nie jest ten kieliszek, o którym mówiłem, proszę Państwa, w takim razie mogę się go po prostu napić. Zdrowie. Dziękuję Państwu za uwagę. Mam nadzieję, że w jakiś sposób Państwu też doradziłem, jeżeli ktoś z Państwa ma jakiś problem z alkoholem. Nie trzeba się tego bać. Można podejść do sprawy normalnie.